Cześć, siemanko, z tej strony Olo i dzisiaj nagrywamy y, takiego free playa z Robloxa, z takiej minigierki Shark Bite czy Shark Bite? Dobra. Shark Bite, o. Jedziemy sobie po jakimś latającym talerzu na górę tej latarni. W tej grze chodzi o to, że jak jest się rekinem, to trzeba się uchronić przed y, tymi. Znaczy trzeba zjeść ludzi, a, a jak jest się ludźmi, to trzeba się uchronić przed rekinem. Jaki fajny rekin. Ładny ten rekin nawet. Am, nam, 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 nam. Zaraz kogoś zjem. Om, nom, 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 nom. pięć procent na rekina mam. Om, nom, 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 nom. Zaraz kogoś zjem. Om, nom, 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 nom. Tu są jakieś resztki statku. Om, nom, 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 nom. Zjem cię zaraz. Om, nom, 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 nom. Rekiny nie są takie duże, to jest chyba megalodon, a nie rekin. Płyną obok nas. Panie rekinie, chcę się z panem pobawić. O, tam jest łódź, która mnie zawiezie do Pączkolandii. Chodź, na łódź, na łódź, Pączkolandia. Czeka na mnie Pączkolandia. Pączkolandia czeka. Płynę, płynę, płynę do Pączkolandii. Płynę, płynę. O, nie zrzuciłaś mnie, zrzuciła mnie ta wstrętna łódź. Za minutę idziemy na rejs. Nie zrzucisz mnie, wstrętna łódko. O. I hops. Wow, jestem na moście. Jak fajnie. Dobra. Zaraz będziemy płynąć w rejs. Przepraszam. Okej, lecimy dalej. O nie, już rekin go zjadł. No, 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 no. No dobra. <laughs> Ja tym rekinem absolutnie nie jestem.
Zaraz będzie odliczanie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec! Rekin przegrał, bo nie zjadł wszystkich. On tylko przeżył? Uuu. Brawa. Brawa, brawa, brawa dla naszego pana. O, jest kaczka, mogę na niej pływać. <laughs> Nie no, nie będę na niej pływał, tylko będę się opalał. Titanic! Oh my god. Ojajaj. O, jest teraz. Ja chcę... Mm. Gdzie ja jestem? Titanic! Wow. O nie, to jest rekin. Ja zostaję na Titaniku. O, zatapia nas. Dwój! Dwa rekiny? Dwa? Wypadłem! O nie. I po statku. Okej. Dobra, może jeszcze na niego wejdę. Szybko. Nie, ciemno się zrobiło. Titanic się zatapia. Tu są rekiny. Zachowaj spokój. Jaki on jest byczy! Ła!
Dobra, płyniemy. Ale to jest nie fair, że ich jest dwóch. Chociaż on chyba jest... Co, co on robi? R. Zabije mnie! No. Mm. Czemu? Shark Queen. Dlaczego, kurczę? Lecimy. Na maście, nie no, na łódce. Do Pączkolandii, natychmiast. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Bonus round. Ja chcę być, ja chcę być, ja chcę być. <gasps> Tak! Jestem szarkiem. Rekin jestem. Juhu. Będę rekinem w końcu. Oh yeah. Jest. W końcu. Powiedziałem, ja chcę być i od razu jestem, ale fajowsko. Dobra, wszystko umiem. Jestem rekinem, jestem rekinem. Jestem rekinem. Jest. Wypływaj na powierzchnię. Okej, płyniemy, płyniemy. Chodź tu. Mm.
Niam, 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 niam. Zjedzona kaczuszka. Okej. Teraz na ten statek wielki. O, miam, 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 miam. Zjeść ją. Miam, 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 miam. Do rekina się przydaje tylko myszka, reszta jest niepotrzebna. Tam chyba kogoś widziałem. Płynie jakaś motorówka. Szybko, zjeść ją. Płynąć po tą motorówę. Płyń, płyń, rekinku, płyń. Daj, dawaj, dawaj, dawaj. A masz ty. Zjedzona jest już. Tu są człowieki. On... Gdzie te człowieki są? Tam chyba. Chodź tu, człowieki. Tam jesteś. Niam, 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 niam. Jest tu jeszcze gdzieś jakiś człowiek? Chyba tu. Nie. Co? Co? Co to jest? Dobra. Szukamy łodzi. Szybko, szybko, szybko. Łodzie do, do domku. Łodzie do domku. Dobra, tam chyba są. Płyniemy. A, miam, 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 miam. Auć. Szybko, szybko, szybko. Tam chyba są. A, miam, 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 miam. Mam sześćdziesiąt trzy ząbki. Szybko.
O nie, umarłem. Aaaa! Dobra. Możesz się wyłączyć. Dobra. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapeczkę w górę, subika i dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia. A my co? Lecimy. Narka, ziomy.